Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, witam was w kolejnym odcinku z naszego nowego konta w ratowaniu świata. I teraz tak, moi drodzy, nadeszła pora, żeby rozpocząć obronę burzowej tarczy dwa w Kamiennym Lesie. I nie będę ukrywał, bardzo bym chciał troszeczkę przyspieszyć ten proces przejścia Kamiennego Lasu, żeby już móc odblokowywać sobie em, wszystkie rzeczy w ratowaniu świata, takie jak em, kompleks badawczy, zespoły bohaterów, et cetera, et cetera, awansowanie broni, jakieś schematy pułapek, wszystko wiecie, o co chodzi. Moi drodzy, wykminiłem jedną rzecz, jestem bardzo ciekawy, czy to się po prostu sprawdzi, z tego tytułu, że em, no po prostu jestem ciekawy, czy to po prostu ma sens i generalnie ten motyw jest dostępny tylko dla nowych kont. O ile to się sprawdzi, to na pewno dostaniecie powiedzmy dedykowany film e, na ten temat. E, I teraz tak, moi drodzy, ogólnie przejrzałem sobie wszystkie tutaj zadania, powiedziałbym fabularne, od Kamiennego Lasu do Doliny Samowitości, bo to mogę zrobić i generalnie tutaj jest bardzo, bardzo dużo talonów rentgenowskich, za które oczywiście będziemy mogli otwierać sobie lamy. Przejrzałem dzisiejsze lamy i tutaj nie ma nic ciekawego, jest gazówka, jest em, jak jacyś rzadcy bohaterowie, schematy i ogólnie troszeczkę podgłośniłem dialogi w grze z tego tytułu, że to jest dosyć ważne i też zwracaliście mi na to uwagę. Ja powiedzmy nie zauważyłem tego nagrywając, a już w edycji tak niewiele dało się zrobić z tego tytułu, że ścieżkę z mikrofonu nagrywam na tą samą ścieżkę co grę, więc niestety nie dało się tego zrobić. Ale moi drodzy, bez zbędnego przedłużania jedziemy z obroną burzowej tarczy numer dwa w Kamiennym Lesie.
Świetna robota, dowódco. Ale to jeszcze nie koniec problemów. Burzowa tarcza w naszej bazie głównej jest za mała. Musimy ją rozszerzyć. Chyba wiem, jak rozszerzyć burzową tarczę. To trochę niebezpieczne, ale myślę, że sobie poradzimy. Co do tej wspomnianej komplikacji, okazuje się, że burzowa tarcza ma pewne wybuchowe właściwości. Prawdę mówiąc, to praktycznie bomba. Nie wiemy, czemu tworzy tarczę, a nie krater. Takie to dziwne urządzenie. Więc możliwe, że to ulepszenie nas pozabija, ale możliwe też, że nic nam się nie stanie. Więc zabierzmy się za to. Tym razem nie mamy żadnych informacji. Atak może nadejść z każdej strony. Proponuję przygotować się na atak ze wschodu i zachodu.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już w naszym kamiennym lesie na drugiej obronie. Specjalnie nic nie mówiłem, bo dialogi też się trochę podgłośniłem, ale moi drodzy, zanim ja tu w ogóle zacznę cokolwiek budować, dajcie mi chwilę. Ja tutaj sobie przede wszystkim wyczyszczę cały teren z tego tytułu, że nie wiem, czy ja mam materiały, żeby móc cokolwiek fajnego tutaj zbudować, więc moi drodzy, dajcie mi momencik, ja tu wszystko przygotuję. Dobrze, moi drodzy, już odpalamy sobie burzową tarczę numer dwa. Nie czekamy na wsparcie, odpalamy dwie fale.
No to jazda! Moc obrony rośnie.
Jak mam być szczery, to stwierdziłem, że sobie tylko i wyłącznie dostawię tutaj strzałeczki, które sobie zrobiłem, poziom czwarty. No i zobaczymy. W ogóle to sobie mogę zedytować, bo przecież mogę sobie wrzucić em, po prostu wejść do środka w ten sposób. No gra już chyba powiedzmy tego nie ogarnia. E, mamy dwie fale, zobaczymy co tutaj nam przyjdzie. O, rojec, potężny rojec idzie do nas. E, nie lubię tego typu pustaka, niestety. Dwie minutki, e, to sami widzicie, że tutaj takie ilości moba idą, że to po prostu samo się broni. E, mają dwa potężne moce, e, pustaki, dwa mocy. One będą same umierać od tego, strzałki ścienne, więc na spokojnie tutaj wszystko się ogarnie. O, czaromiotka idzie. Yy. No to, to, to już trzeba chyba się skupić na bronieniu, bo ja nie mam tu żadnych osłon przeciwczachomiotkowych, ani tym bardziej przeciwlotniczych. Ona w ogóle idzie? A jej nawet tu nie ma. No o co chodzi? Scam. Słuchajcie, w ogóle mam czterdzieści sześć kukurydzy. Jakby chcieli mnie zagryźć. E, no tak już jest. Jak się zebrało całą mapę. Gdzie ta czachomiotka? Czy ja zobaczę jedną czachomiotkę na... na całą obronę? Ale z tego co widzę, tutaj będę musiał już trochę postrzelać. Z tego tytułu, że no niestety one trochę bliżej podchodzą, a nie mam tutaj sufitowych. A te potężne trapy, no niestety tego chyba nie ogarną, te moje trapy cztery mocy. Dobra, naprawimy to sobie szybciutko. Więcej osłaniaczy idzie w ogóle. Mogłem coś tutaj jeszcze dostawić, jakieś kolce, ale w sumie maców na to nie mam. No cóż, dwadzieścia sekund, lajcik. Na spokojnie. Ty, co to jest? Co to za ubi- obijanie mi ściany? Co to ma być? No dawać tą czachomiotkę, ja chcę ją zobaczyć. Mówiliście, że przyjdzie. Serio? Naprawdę? Ani jednej czachomiotki nie zobaczyłem? Lol, to miała przyjść, czy miała nie przyjść? Bo oszukali mnie.
Tak to się robi.
Dobrze, obronę mamy zrobioną, nie było to trudne. Trudne, trudne wyzwanie to nie było, także na spokojnie sobie tutaj ogarnęliśmy. Zobaczmy, jakie nagrody dostanę. Przede wszystkim coś odblokuję, więc zobaczmy. I na pewno też trochę expa, nie? Zdecydowanie.
No i okej, mamy nagrody. E, trochę, no sto, sto koła expa dostałem, lol. No i okej, moi drodzy, jesteśmy już na misji. Musimy uratować trzech ocaleńców i zrobić misję trzy plus. Jako że to jest misja jeden Atlas trzy plus, no to sobie to wykonamy, ale no niestety nie ma tutaj na przykład misji uratuj ocaleńców, ale widzę jednego, widzę jednego, idę go uratować, em, więc to jest priorytet y, dla mnie na tą mapeczkę, em, żeby tutaj szybko tych ocaleńców ogarnąć, żebyśmy mogli przejść e, dalej. E, Ale pojemnika z amunicją tutaj przede wszystkim nie ominę, bo to mi po prostu da więcej tych e, materiałów. Okej, dobrze. Ratujemy ocaleńców, zaraz zerkniemy sobie na pierwszą nagrodę z tego. Proszę bardzo. Zdobywamy nagrodę, jakieś pułapeczki, et cetera. To sobie zbiję, to przeszukam, może jakąś brońkę znajdę. Em, to by było całkiem ciekawe. Są pułapeczki, także jednego mamy... Skrzynkę słyszę. Tylko ona jest na dole. Dokładnie. Skrzynka czwartego poziomu da mi jakąś pałkę, gazrurkę.
Jeszcze nie odnaleźliśmy celu.
Okej, ale wilczka se wezmę, because why not, z tego tytułu, że to się przyda na te początkowe misje. Mam drugiego ocaleńca, idę go ratować, bo to jest dla mnie priorytet w tym momencie, zdecydowanie. Żeby szybko to ukończyć, szybko przejść dalej. I mamy drugą skrzynkę. Super. Trochę mopka, jest druga skrzyneczka, to mi się podoba. Okej, dostaliśmy trochę pułapek, jak jakąś brońkę dławiciela. Podoba mi się to. Daję jeszcze jeden i mamy misję z głowy. Okej, tego sobie tutaj wbiję się do niego tak o. Proszę bardzo. Śrubeczki, podoba mi się to. Tu jeszcze troszeczkę śrubek sobie zbiorę. I szukamy trzeciego ocaleńca. Trzeci ocaleniec już jest znaleziony przeze mnie. Pokazał się na mapę, e, na mapie. Także mi się to podoba. Ludzie wychodzą, ja se poradzę, nie będzie to dla mnie problemem. Mam budowniczego. Ogólnie jeszcze odblokowaliśmy jednego slota w drużynie. Um, więc to na spokojnie sobie ogarniemy. Ale zobaczcie, ludzie wychodzą, ludzie wchodzą, także tych graczy na małych poziomach jest bardzo, bardzo dużo. Um, więc sobie tutaj trzeciego ocaleńca zgarniam. Zgarniam sobie amunicję, zgarniam sobie dodatkowe śrubki, jeszcze więcej amunicji. Także to się przyda, idziemy szukać celu, idziemy szukać atlasu. Powiem wam tak szczerze, że dosyć opornie się szuka tego atlasu i niezbyt mi to wychodzi, bo przeszedłem całą mapę. O, to się przyda. Chodź tu. Okej.
Co dostałem? Co to za brońkę dostałem? Nie podniosłem jej. Bo chłop mi, po, chłop mi broń zabrał. O ty! Nieładnie, zabrał mi fioletową brońkę, ja zabiłem tego ptaka. Nieładnie, już skam, oskamowany w trzecim odcinku, iks de. Masakra. Co to w ogóle ma być? To była moja broń.
Cel zlokalizowany. Gdy będziesz gotowy, postaw atlas na cel.
Serio, on tam był? Ja, dobra, bierzemy wilka i jazda. Eee, jazda do tego. Zdecydowanie jazda. Z tym wilkiem nie ukrywajmy, jest ciutkę szybciej, e, szybciej się biega, jest to spoko. Jak nie mamy deskolotki, no to wiadomo, nie? No to to będzie szybsze zdecydowanie. Patatajamy oczywiście um, do tego, do naszego celu, do atlasu.
Świetnie.
W ogóle w jakim to miejscu jest.
Gdy uznasz, że już czas, otwórz sterowanie misjami.
Dobra, jazda od razu, odpalaj.
Lub lutu.
Chłopco zabudował.
Dasz sobie radę póki co.
Oczywiście za każdym razem ci ludzie muszą obudowywać te atlasy jakimś kartonikiem. Co to ma być? Dobra, siądź, siądź mi z tego. Weź to, zabuduj. Ja postawię sobie bazę. E, Okej. siedem i pół minuty bronienia, także lecimy. Ja to sobie oczywiście zbiorę wszystkie rzeczy dookoła. Darmowe deski, darmowa surowa ruda. Polecam, pozdrawiam. Okej, mamy skrzynkę poziomu trzeciego i jest karabinek. I to mi się podoba. To mi się podoba z tego tytułu, że ja sobie teraz ten karabinek, który mam, ja tylko sobie zrecyklinguję, dostanę dwie części, a wrzucę sobie ten. Pompą, tej pompki też się mogę pozbyć. I na przykład weźmiemy, i w sumie tego też mogę się pozbyć, tego. Dodatkowy proszek, ale wezmę sobie tą snajperkę. Dlaczego by nie? Minuta do końca. Ten atlas raczej nie oberwie zbyt mocno. Odbieramy nagrody za e, tą misję. Mało punktów ocaleńca, ocaleńca, ale zobaczcie, ile ja expa zrobiłem. Ja zrobiłem dwieście tysięcy expa za tak naprawdę nic do karnetu bojowego. Więc naprawdę, jeżeli chodzi o, o ten motyw, no to to jest bardzo dużo tego doświadczenia.
Uratowałeś mi zadek. Zupełnie zapomniałem, że to już z piętnaście lat nie wiałem z pola bitwy. Ta wpadka zagroziła życiu waszych mężczyzn i kobiet. To, że masz know-how, nic nie znaczy, jeśli nie dasz rady tego zrobić.
Nasze motto to damy radę. Ale o co chodzi z tym know-how? Fajna rzecz.
dwadzieścia pięć lat w armii, pięć lat jako instruktor musztry, dziesięć lat dowodzenia.
A, jeżeli masz know-how, to wiesz, jak coś zrobić. To się świetnie składa. Witamy w drużynie.
No i okej, tak się przedstawia ten dialog.
Hej, Kyle. Wiem, że pewnie nadal jesteś na mnie zły.
Przeniosłaś mnie wprost w huragan!
Koszmarów!
Ledwie halny. Huraganem to bym tego nie nazwała. Zmierzyłam prędkość wiatru.
To, to super, że się troszczysz.
Naprawdę? I żeby mieć pewność, że takie coś się już nie powtórzy, zbudowałam stację meteorologiczną. Popatrz, nadlatują właśnie pierwsze trzy balony meteorologiczne. Balonie numer jeden, czekam na sprawozdanie.
Będziemy tańczyć przy dźwiękach waszych udręki!
E, dobra.
<laughs>
Balonie numer dwa, masz okazję przekazać mi dobre wieści.
Pewnie tak nie będzie.
Wrzaski żywych sytu mroczny wiatr!
Halo, numerze trzeci, pomocy?
<laughs>
Cóż, dzięki za zwięzłość. Coś zakłóca działanie balonów. Sprawdźmy, co to takiego.
No i okej. Idziemy robić misję um, zdobądź dane, no bo to musimy zrobić. Dostaniemy za to awans schematy pułapek, awans schematów broni. I możemy tych bohaterów sobie teraz w tym momencie ulepszać. Um, I pewnie dostaliśmy jakieś zadanie z tym związane, tak myślę. Dziennik zadań, samouczek, szkolenie bohaterów. Więc jak awansujemy sobie żołnierza, dostaniemy niepospolity schemat broni szturmowej. I ja myślę, że ja to zrobię, że sobie awansuję tego żołnierza w tym momencie. Na dziesiąty poziom, niech będzie. Ehm, tylko pytanie, czy to mi się zrobiło, czy muszę go wyewoluować. Aha, to już się zrobiło. To, to dobrze, to chyba dostałem ten schemat, tak? Zbrojownia, schemat. Okej, dostałem kralnicę, super. Bardzo mnie to cieszy. I zasoby, e, w sumie nawet nie wiem, czy ja to zadanie zrobiłem. Okej, dobrze, przejdźmy do misji zdobycia danych. Okej, moi drodzy, misja zdobądź dane, zrzucamy balon. Super, rozpoczynamy.
Balon wylądował.
E, ja sobie postawię, tylko weź wyjdź. Weź wyjdź. No chodź, wychodź, wychodź, bo chcę bazę postawić. Dobrze, super. Okej. Zbudowałem sobie coś takiego z tego tytułu, że dlaczego by nie. Okej, ale widzę już mopki atakują potężnie. Zostało siedem minut, bo nie odpaliliśmy tego od razu. E, wiadome. Więc sobie chyba na spokojnie tu ogarniemy. W ogóle to jest taka misja, która nie ma tej burzy dookoła, co jest na wyższych mocach.
Przejęcie pliku udane.
Dobrze, niech się w kupie zbiorą, ja ich wszystkich tutaj wyautuję. Nawet tego nie przebiły.
No, darmowe deski. Dwie deski, dziesięć drewna. pięć sekund do końca, mamy to ogarnięte. Lajcik, misja zrobiona. Także przechodzimy prawdopodobnie w następnym odcinku do trzeciej obrony burzowej tarczy w Kamiennym Lesie. Taki tutorial na samym starcie, ale to nie jest zbytnio e, trudne. Ja też staram się jakoś tak mocno ucinać te materiały, żeby zbytnio też waszego czasu nie marnować na tym, żeby ewentualnie potem móc go poświęcić na jakieś inne ważniejsze rzeczy, ale te rzeczy tutaj też trzeba pokazać z tego tytułu, że to jest fajna, fajne przypomnienie sobie historii. Um, no, także odbierzmy sobie nagrody i zobaczmy, ile tych nagród tutaj dostaniemy. Poziom ósmy, pewnie będzie poziom dziesiąty, no prawie dziesiąty, poziom dziewiąty, więc ten poziom też trzeba wbijać z tego tytułu, że no to też daje dużo, dużo bonusów w tym momencie. I ja nie wiem, czy ja po prostu może kogoś o wzmocnienia nie poproszę z tego tytułu, że, żeby ten level wbijać szybciej, bo, bo tam są naprawdę bardzo ciekawe nagrody, a dla takiego konta, które nic nie ma, no to te nagrody są bardzo ważne i istotne w tym momencie, nie? No i okej, zobaczmy, co tutaj dostaliśmy. pięćset dwadzieścia pięć P D schematu, no ale exp. sto dwadzieścia koła. Ja już chyba przeszedłem ponad limit tego doświadczenia.
Nieźle poszło. Balonie numer jeden, czekam na meteo wieści.
A tu dalej pewnie to samo. Awans schematy broni, awans ocaleńcy, więc możemy sobie na spokojnie te schematy ulepszać teraz.
O, jest mój spec.
Hej, słuchaj. Jeden z twoich? Chciałam powiedzieć, że to dzięki ninjom jeszcze dycham. Nazywam się Cassie Lipman, ale nie mów do mnie.
O, case.
Generalnie nie znoszę tego i tylko mnie złościsz.
Cassie, clip.
Mów mi Clip.
Witaj w domu, Clip.
Będziesz mieć coś przeciwko, jeśli zbuduję tu warsztat i zacznę robić bronię?
Na pewno się do tego nadajesz?
Patrząc na stan waszej zbrojowni, generalnie bardziej niż ten, kto się teraz tym Majdanem zajmuje.
Nikt się tym teraz nie zajmuje.
Tym lepiej, jestem zatrudniona.
Okej, dobra.
Nie wierzę. Serio, nie do uwierzenia! Co za tupet! Kolejna recenzja. Ładna baza, świetny dowódca, tylko trochę ciasno. Cztery gwiazdki.
<laughs>
Trochę ciasno? Cztery gwiazdki? Wcale się nie przejmuję, wcale się nie przejmuję.
Przejmujesz się, przejmujesz się.
Dowódco, skonfigurowałam burzową tarczę na potrzebę rozbudowy. Byłam wkurzona, więc nie wiadomo, co z tego wyniknie. Ale jeśli zginiemy, to mam to gdzieś. Przynajmniej zabierzemy ze sobą użytkownika Wielka Baza czterdzieści dwa. Słyszysz mnie, kolego?
<laughs> Recenzję. Dobrze, moi drodzy, w następnym odcinku rozegramy sobie obronę burzowej tarczy trzy i tak myślę całe, całe tutaj tą stronkę też sobie zrobimy, bo żeśmy w tym odcinku zrobili sobie tą stronkę, więc pewnie w tym następnym odcinku zrobimy sobie tą kolejną stronkę i po obronie burzowej tarczy trzy powinno nam się odblokować em, inne rzeczy w ratowaniu świata. Także na pewno to ogarniemy w następnym odcinku. Mamy dopiero dwieście golda, widzę bardzo ciekawą rzecz, sześćdziesiąt trzy godziny do końca, e, ale tego to mi się chyba nie, nie uda zdo- zdobyć niestety. No cóż, moi drodzy, dzięki wam za uwagę. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach, także trzymajcie się i do następnego, bye!